Słuchajcie, bardzo nam jest miło gościć Was na otwarciu nowej naszej siedziby. Nie ukrywam, że jest to dla nas wielkie przeżycie, bo firma, jak wiecie, 25 lat od samego początku stawia sobie cele. No bo właśnie, no po to to tworzymy, po to to robimy, żeby być też szczęśliwym, tak, w życiu. I ja jestem, ale chcę być jeszcze bardziej z Wami. Dziękuję.